Joanna Chojnacka-Redo, inicjatorka e, akcji Queen Toys Nowe Życie Zabawek. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku w związku z pandemią a cały świat się zatrzymał. Zatrzymała się również firma, którą prowadzę. Zajmowaliśmy się dostarczaniem sprzętu audiowizualnego na różnego rodzaju wydarzenia, eventy, koncerty. Po paru miesiącach oczekiwania na rozwój e, sytuacji, jako osoba ambitna i nie mogąca usiąść, usiedzieć w jednym miejscu, e, postanowiłam em, coś zrobić. E, ideą Queen Toys jest em, przedłużanie życia zabawki, wprowadzanie zabawek w drugi obieg po tym, jak dane dziecko przestaje się zabawką bawić. Naszą inicjatywą jest to, aby te zabawki mogły po tych paru miesiącach wrócić znowu do obiegu sprzedażowego i trafić w lepszej cenie, atrakcyjniejszej, naprawione, odświeżone, zdezynfekowane do nowego dziecka. Natomiast udało mi się zainteresować inicjatywą swoich przyjaciół, z rodziny, znajomych, współpracowników. Em, bardzo często słyszę głosy, jakie to proste, dlaczego tego nikt nie wymyślił, rzeczywiście trzeba to zrobić i każdy próbuje pomóc, e, mi rozwinąć tę, e, mm, ideę. Udało nam się dotrzeć do osób, które, mm, prowadzą na przykład żłobki lub przedszkola i dzięki naszej inicjatywie mogły wyposażyć, e, swoje, e, instytucje w zabawki, które są uży-, zużywane, ale w dobrym stanie. Mamy teraz, e, więcej czasu niż przed pandemią, więc, e, każdy chce coś zrobić dobrego. E, jedne osoby oferują pomoc w dostarczeniu na przykład zabawek, inne pomagają w pakowaniu, em, produktów. E, ktoś pe-, ktoś oferuje na przykład, e, pomoc w naprawie, ponieważ ma i sprzęt, i umiejętności na przykład do lutowania czy serwisowania kabli. Nie ukrywam, że jestem bardzo zaskoczona tym, jaki jest, e, odzew, e, jeśli chodzi o inicjatywę. Mam nadzieję, że się będzie to dalej, e, super rozwijało. I oczywiście chciałabym też podkreślić, że, e, mimo tego, że pandemia, e, trwa dla naszej, dla mojej branży, e, pierwotnej, to założenie jest takie, aby jednak, e, po rozmrożeniu całkowitym rynku kontynuować inicjatywę i żeby ona dalej się rozwijała. Uczymy ludzi, że tak naprawdę możemy używać dany produkt, e, oczywiście po odpowiednim przygotowaniu, naprawieniu, m, dezynfekcji, jeszcze przez wiele lat.